Oto zwycięzca z poprzedniego filmu, sprawdźmy, czy hasło się zgadza, jest ok. Wysyłam TM-kę. Jak widzicie, wszystko potwierdzone, a dzisiaj macie do zgarnięcia tego skina. Zostawcie suba z dzwonem, lajka oraz komentarz z hasłem, które poznacie w trakcie trwania filmu, więc zostańcie do końca. No witam serdecznie, nowe skrzynki wyścigowe na CSGO Skins. Tego się nie spodziewałem, wleciały tutaj elegancko jako limitowane zapewne, chociaż nie widzę tutaj żadnego odliczania, kiedy miałoby się to skończyć. W każdym razie dzisiaj przetestuję każdą z nich, będę otwierał bardzo, bardzo dużo. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, ale jeszcze przed rozpoczęciem pamiętajcie, aby kliknąć plus, wpisać tu Matis, dzięki czemu otrzymacie 10% bonusu przy wpłacie oraz 2 zł i 10 groszy na start dla każdego nowego użytkownika. Pamiętajcie, że strona jest przeznaczona wyłącznie dla osób pełnoletnich. Weźcie to pod uwagę, grajcie z głową i odpowiedzialnie. Ja chciałbym przypomnieć o konkursie na rękawice Handwraps Overprint za ponad tysiaka. Aby wziąć udział, wystarczy doładować konto za dyszkę z kodem Matis. Wtedy automatycznie jesteście brani pod uwagę podczas losowania, które odbędzie się nie wiadomo kiedy, więc czas gra tutaj na waszą niekorzyść. Ja nie mam wpływu na to, kiedy zostanie rozlosowany zwycięzca, więc po prostu wpadajcie, a ja już przechodzę oczywiście do pit stopu, czyli pierwszej skrzynki, którą będziemy testować na ulepszeniu, moi drodzy, więc tutaj absolutnie bez żadnego kombinowania zobaczymy, jak to wygląda. I proszę bardzo, pierwsze otwarcie, no nie napawa optymizmem na dalszą część filmu, ale przy drugim jest już zdecydowanie lepiej. Zajebisty drop, naprawdę super. Dawaj dalej, dawaj dalej. Ulepszam to, żeby nie było tak nudno, moi drodzy. Mam nadzieję, że to docenicie. No ale dobra, drugie super otwarcie, na razie najlepsze w tym odcinku, więc fajnie. Widzę, że te augi, ten aug Sydmit daje tutaj naprawdę sporo, a nie ma na niego jakoś mega niskich szans, więc spoko. No ale mamy dużo innych skinów, które mogłyby tutaj z pewnością zaskoczyć. No dobra, próbujemy dalej. Jeszcze dosłownie kilka otwarć i przejdziemy do kolejnej skrzynki. Okej, Scar Bloodsport Factory New, bardzo dobry dropik. Tutaj też porządnie. No, wyrobiła się ta skrzynka, powiem wam szczerze. Okej, dobra. Mogłem nie krakać, bo jest coraz gorzej. Z jakimiś lekkimi przebłyskami, na przykład tutaj. No ale dobra, zostawmy ją już, nie ma co. Przejdźmy do Flat Out Case. Generalnie myślę, że pod koniec na pewno wjedziemy z jakąś bitwą, więc na to się też szykujcie. I to oczywiście również ulepszenie Flat Out Case. Let's go! I ja pierdzielę, co jest? Jakie otwarcie! Jakie rozpoczęcie, moi drodzy! Fantastycznie! Neon Rider i Neo Noir. Super, super! Naprawdę świetne otwarcie. Oby tak pozostało. Generalnie, jak widzicie, Neo Noir jest na samym szczycie, Neon Rider też, więc trafiliśmy dwa skiny z totalnie górnej półki tej skrzyni. No lepiej raczej już nie będzie. Serio, było fantastycznie.
No i teraz widać, jak to wygląda. Ja pierdzielę, ale lipa, człowieku, co to w ogóle się dzieje? Dobra, jeszcze ostatnie, nie wiem, trzy otwarcia i przechodzimy do skrzynki, na którą najprawdopodobniej wszyscy czekają, czyli oczywiście Victory Lap Case. Tutaj już mamy porządnie, tu mamy porządnie, nie ma co się oszukiwać. O, jak widzicie, nawet AWP The Prince jest możliwa do trafienia, czy jakieś rękawice Omega. Ja pierdzielę, co to w ogóle jest, ile to jest warte? Okej, dobra. Na razie bez ulepszenia, bo ta skrzynka też już swoje kosztuje, szczególnie jeżeli otwieramy po 3, ale później oczywiście to ulepszenie zapodam, chociaż jest to również zależne od tego, jakie będą dropy, a na razie absolutnie nas nie rozpieszczają. Oj, okej, tu już jakkolwiek to wygląda. Dobra, powoli skrzynka się rozkręca i daje nam coś konkretnego. O! I to jest fajne otwarcie, to jest naprawdę fajne otwarcie, oby więcej takowych. Tak jest, mamy to, moi drodzy. Rozkręcił się nam Victory Lap Case. Porządnie. Dobra. I myślę, że to jest idealny moment, aby włączyć to ulepszenie, przynajmniej na dwa otwarcia. Albo trzy. No nie, jednak to nie był idealny moment. Okej, no nie ukrywam. Skrzynie wyścigowe jakby są ok, ale bez przesady, no, nic specjalnego, więc teraz stwórzmy bitwę, taką wiecie, na odmulenie tego wszystkiego, więc oczywiście na ulepszeniu wlatują te skrzynie i ostatnia już chyba wleci normalnie, bez żadnego ulepszania, również 5 i takie coś. Ja pierdzielę, ty, może po 4, może po 4, żeby też nie było za grubo. Na dwie osoby w trybie standardowym, bez zbędnego kombinowania. 12 skrzynek, moi drodzy, więc będzie się działo. A jeżeli chodzi o hasło z dzisiejszego materiału, koniecznie dajcie znać, ile macie liter P jak piekarz w waszym niku. A ja tutaj już przystępuję do oglądania tej bitwy. Bardzo dobrze zaczynamy. P250 daj pyska Factory New, moi drodzy. To ma ogromne znaczenie, to ma ogromne znaczenie. No ale dobra, zaczęliśmy świetnie, oby teraz to podtrzymać i będę naprawdę zadowolony. No przydałby się jeszcze jeden taki dobry dropik. No ale zobaczymy, czy to w ogóle jest w naszej gestii. Yo! Let's go, let's go, super. Bardzo dobra emeczka. W ogóle ciekawostka, jest to jedna moim zdaniem z najładniejszych emek w grze i jedna z pierwszych, którą miałem w ekwipunku. Kiedyś nie była aż taka rzadka, jak aktualnie jest jeszcze, kurczę, bardzo dobry skin. Ja pierdzielę, SG Integrale, super, super, naprawdę Robimy dobrą robotę, moi drodzy, robimy dobrą robotę. Teraz, żeby tylko się nie wywalić na ostatniej skrzynce, chociaż chyba nam to nie grozi. Musielibyśmy mieć naprawdę wielkiego pecha. Oho, tak jak tutaj. Jak on jeszcze drugi raz z rzędu trafi coś dobrego, dobra, nie grozi nam to. Mamy wygraną, mamy wygraną i to bardzo ważną, moi drodzy, i bardzo solidną, taka jest prawda. Serio, bardzo dobrze to wyszło, ja jestem zadowolony. Case Battle pod koniec uratował nam trochę dupkę, nie ukrywam. W każdym razie, ja wam dziękuję za obejrzenie. Pamiętajcie o konkursie na rękawice, oj tak, tak. No i do następnego. Na razie, cześć, siemano.